Hello, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj postanowiłem nagrać kolejny quiz. Jest to dosyć fajny temat i zobaczymy, i wy również będziecie mogli sprawdzić się w tym quizie i napisać w komentarzach, jak, jaki wynik wam wyszedł. Mianowicie tematem tego quizu będzie, do jakiego youtubera jesteś podobny, podobna. Zaraz to sobie wszystko sprawdzimy. Na początek, mimo tego, że mam angielski teraz codziennie, nagrywam filmy, będę się starał i właśnie tak jak wam mówiłem, ogarniamy sobie jeszcze nie challenge, bo challenge muszę zrobić na dworze, a jest teraz naprawdę mega gorąco i nie chce mi się z domu wychodzić. Na dziesiątą lecę na angielski, a później jest po prostu tak gorąco, że się nigdzie nie chce wychodzić, ale spokojnie zrobię ten challenge dla was i planuję coś fajnego, coś ochładzającego. Lecimy do quizu. Do jakiego youtubera jesteś podobny, podobna? Wy również dostaniecie link do tego, będziecie mogli się sprawdzić i tak jak mówiłem, napiszecie swój wynik w komentarzach. Jestem ciekawy, co wam też ciekawego wyjdzie, czy wyjdzie wam inaczej niż mi. No pewnie tak, bo zależy od tych preferencji, które będziecie tutaj mieli. Czy masz problemy ze wzrokiem, czyli czy nosi się okulary, czy soczewki, czy też tam jakieś, wiecie, plusy, minusy z oczami? Nie, ja nie mam problemów ze wzrokiem na razie i na razie chyba nie będę miał. Nie wiem, mimo że długo siedzę przed kompem, to jakoś tych problemów nie mam. I zaznaczamy sobie oczywiście, że nie. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam brata, więc zaznaczamy sobie pierwszą odpowiedź, bo tutaj mamy jeszcze, czy masz siostrę i czy masz brata i siostrę, albo nie mam. Ok, twoi znajomi się kłócą, co robisz? Zobaczmy, jakie mamy tutaj opcje do wybrania. Nie reaguję, to to na pewno raczej nie. Wysłuchuję obu stron i stawiam, stawiam się za tym, kto ma rację. Próbuję ich rozdzielić, próbuję ich pogodzić. Jeszcze bardziej nakręcam kłótnię, to ostatnie również nie. Mm, może być to drugie albo to przedostatnie.
Six and a half hours later.
Próbuję ich pogodzić, próbuję ich rozdzielić. Rozdzielić raczej nie, bo to też tak różnie.
Day four.
Próbuję ich pogodzić, zaznaczmy. Czy masz jakieś zwierzę? Tak, mam psa, a tutaj zobaczmy, chciałbym mieć, chciałbym mieć. Tak, mam psa. Co się dla ciebie liczy? Przyjaźń, pokój, rodzina, sława, pieniądze. I przyjaźń i rodzina jest spoko. Zaznaczmy sobie, myślę, że przyjaźń. Który napój jest lepszy? Lepszy napój, pół hop cola albo Sprite. Hop cola, sama cola jest ok, ale hop cola to wiecie, już tak, już tak no pff, różnie, tak?
Bo mnie boli, nie?
Więc weźmy sobie Sprite'a. I to nie jest żadna reklama, żeby nie było. Jesteś zazwyczaj spokojny, szalony, zależy od sytuacji, zależy od sytuacji, bo no Są sytuacje, w których trzeba inaczej się zachować, a są sytuacje, w których trzeba się uspokoić, także zależy od sytuacji. Czy jesteś pomocny? Czy jesteś pomocny? Myślę, że raczej tak. No jeżeli trzeba komuś pomóc, to mm, zgłaszam się. Chociaż na przykład jeżeli chodzi o sprzątanie, no to też nie za bardzo. Weźmy sobie, no tak. Hej Dabrowski. Okej, jesteś podobny do Jasia. Często przekładasz różne rzeczy na późniejszy termin. Dokładnie, to to jest kurde zawsze, zawsze na późniejszy termin. Mam zrobić zadanie na angielski dodatkowy. Było teraz, mam teraz do zrobienia, miałem zadane, poszedłem na angielski na dziesiątą, się trochę spóźniłem, ale nieważne. Yy, przyszedłem o trzynastej, mówię, zrobię to za godzinę. Yy, za godzinę okazało się, że musiałem gdzieś wyjść. Przychodzę z powrotem, mówię, zrobię to za kolejną godzinę. Później okazało się, że muszę iść na siłownię. Później przyszedłem, nagrywam dla was film o godzinie dwudziestej trzeciej. No i yy, tak ja do tego czasu jeszcze nie zrobiłem zadania. I przekładam to i pewnie zrobię jutro rano. Ale zawsze dotrzymujesz słowa, tak, to jest ważne. Jesteś bardzo pomocny i zazwyczaj można na ciebie liczyć. Jesteś zabawny, nigdy nie schodzi ci uśmiech z twarzy. Czy nigdy? No zależy od sytuacji, tak jak tam było już powiedziane. Więc dzięki za obejrzenie. Link do tego macie, do tego quizu macie w opisie oczywiście oraz na dole w komentarzu pewnie. Zapraszam Was do tego, abyście obserwowali mnie na Google plus, również link macie w opisie oraz w komentarzu. W ten sposób możecie mi pomóc, aby mój kanał został zweryfikowany. Jeżeli nie zobaczycie filmu na YouTube, no to wyświetli Wam się on na Google plus i dlatego polecam Wam zaobserwować mnie również na tej stronie. Miał być tydzień z jakąś daną grą i będzie oczywiście. Sami zobaczycie. Na razie taki wyjątek, ponieważ nie miałem zbyt dużo czasu, ale mam nadzieję, że Wam się podobało i swoje odpowiedzi, kogo Wy przypominacie, napiszecie w komentarzach. Na razie trzymajcie się i cześć!